Elo, witam was wszystkich serdecznie bardzo, jestem Enziplay i w dzisiejszym odcinku tak, będziemy sobie tutaj grali w to, bo zostawiliście pod poprzednim odcinkiem, no wiem, nawet go nie wstawiłem, nie będę kłamał, nie wstawiłem go, więc tutaj się przyznaję. Więc y, po prostu nagrywam odcineczek na zapas taki. Przed chwilą właśnie skończyłem nagrywać, że powracam na ten kanał. No, po prostu ten kanał to jest mój. Nie wiem, bez tego kanału. Nawet nie wiem, jak ja zapamiętałem hasło. Hej. Wkradłem się, jestem hakerem X D. Nie no, zaraz bana na, na jakiegoś tu na YouTubie dostanę. Więc nie będę mówił, że jestem hakerem. A w sumie przecież mogli po głosie poznać, ale nie wiem, bo co roku mi się kiedyś zmieniał głos, więc <clears throat> no może mam inny głos, nawet nie wiem, jak moje, mój głos na odcinku wychodzi. O, dobra, cyk, front spina, <laughs> front spina. No, ja bym bardzo chciał, bardzo bym chciał tutaj mm, dobić dwadzieścia subskrypcji. Wiem, wiem, jestem, no, możecie się ze mnie śmiać, że mam tak mało subskrypcji, no ale niektórzy sobie kupują subskrypcje, niektórzy sobie z multikont subują, na przykład, nie wiem, nie wiem, czy Kevin Play właśnie ma mm, kupowane subskrypcje, no ale no, Stefan Czekolada, mój kolega, z którym się ostatnio pogodziłem, to właśnie on, mm, on dostaje nawet po pięćdziesiąt łapek w górę pod filmikami i no chyba mi, mi się zdaje, że nie ma kupowanych, a Kevin Play no po dziesięć łapek dostaje albo po, po mniej, no chyba, że ma nieaktywną widownię. No ja też mam, w sumie miałem subują cały czas, nie wiem czemu. Barararam, barararam, X D. No więc już nie będziemy gadali tu o, o youtuberach. Może, może za rok któryś z tych, ciekawy, który z tych kanałów będzie miał za rok więcej subów. Czy Stefan Czekolada, czy Kevin Play. Stefan Czekolada już tam około trzystu czterystu subów ma.
I, i, i coś jeszcze. No i w ogóle wbijajcie. A dobra, nie wbijajcie. Wbijajcie na kanał. Nie wiem, jakiś może nowy stworzę kanał. A to zależy, to zależy czy, czy będzie tu dużo łapek. I napiszcie w komentarzach, czy chcecie. Ojej. I napiszcie w komentarzach, czy chcecie na przykład kolejny odcinek, bo to jest dla mnie bardzo. Czy chcecie drugi. To jest już chyba mój szósty kanał, o ile się nie mylę. Ojej, co ja żem zaliczył. To chyba będzie mój szósty kanał, jak założę oczywiście. Jeżeli chcecie, to, to zostawcie. Czemu ja o łapkach? To mów, to piszcie w komentarzach. Ja się przyzwyczaiłem, to zostawcie łapkę w górę. Nie wiem od jakiego youtubera, ale ja chyba, nie wiem, ja tu z... Nie wiem, ja subskrybuję ogólnie tak gdzieś około dwudziestu tysięcy youtuberów, trzydzieści tysięcy. Jak jest tyle? Nie no, na świecie to jest chyba no lekko ponad, nie wiem, z pięć milionów youtuberów może być. Dobra, więc ja już będę kończył ten odcinek, tylko rundkę zagram. Dobra, teraz musimy dać z siebie wszystko. Dobra, cyk, dziesięć koła. Dobra, cyk. Zaliczyłem. O kurde, zaliczyłem to. Tym, dobra. O nie. Dobra, tutaj zaliczamy. To uda mi się. Uda. No nie no. To się nigdy nie udaje, więc o to nie muszę się tutaj... To... Nie wiem, szkoda, że wcześniej nie nagrywałem, bo wcześniej to mi dobrze wychodziły triki. dwieście tysięcy miałem. Roz! Nie wiem, ale chyba gdzieś to mam zapisane. A ja nie wiem, może jak ktoś z was się zna, no to niech napisze w komentarzu. To ja chętnie przeczytam. O, replay. Replay. Dobra, oglądamy to. W sumie...
Dobra, cyk. <laughs> Nie no, ja mam taką bekę z tych powtórek. Dobra. Mam taką bekę z tych powtórek, że normalnie aż się... To by mi się udało. Dobra, cyk, tutaj taki trik. Z nikim. Taki trik. Robię. <clears throat> Nie udało mi się. Mhm. Taki trik. O, dobra, ja już będę kończył, więc elo.